Cześć, siemano, ja jestem GrafikiTofiki i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I jest dzisiaj ze mną moja koleżanka
Alicja.
Alicja z Krainy Czar. Yy, witamy was w kolejnym odcinku, bardzo serdecznie was witamy. <clears throat> Tym razem z najeźdźcy i tym razem z najeźdźcy i będziemy grać w najnowszy poziom, który został przed sekundką dodany.
Ram. Tak, ja uważam pierwszy.
I kiedy będziemy grać w tego najeźdźcę...
Praktycznie przed sekundką. E, szatana domek. Tak mi się wydaje, że to się nazywa szatana domek, ale nie wiadomo. To jest chyba szatana dom.
Dobrze, wytłumaczę wam, jak zaczniemy grę, to też wytłumaczę wam, widzowie, dlaczego mnie nie było przez tyle czasu na YouTubie.
Nie było ciebie od ośmiu chyba miesięcy, tak mi się wydaje.
No właśnie.
Bo ma remont i w ogóle te dziwactwa swoje i ma szkołę.
No.
Ona ma szkołę, tak jak ja.
Szkoła.
Jutro mamy szkołę, mamy październik. Znaczy, <laughs> październik już dawno mamy. Ja mam najgorzej, bo ja nie, nie bardzo lubię gry z audio, ale dobra. Uuu! E, październik czternastego. O, o, z mojej urodziny!
Nie gadaj.
Chodzi mi, że w roku w tym samym się urodziłam. Uuu, Jessie Explorers, co złapała. Uuu. Uhuhu, a dronem to robiła, czy co? Ona to dronem robiła? A my chodzimy? My nią chodzimy, czy co?
Droga zamknięta.
No ta, dwa razy droga zamknięta. W ogóle jaki dziwny tam znak był, takie uuu. To my jesteśmy nią. Uuu, mamy Night Vision! Ja pamiętam, że ja zawsze grałam w ten Night Vision. Ym, ja zawsze lub ja grałam w jakieś gry i gdzieś było y, zawsze Night Vision, to zawsze oglądałam, ja właśnie grałam z Night Vision od, bo nie wiem kogo na Twitch.
Właśnie ja teraz też gram. Więcej widziałam, nie?
No. Uuu. Musimy posłuchać sobie strasznej historyjki. To już wiem, czemu się będziemy wiedzieć tak to. Dlaczego to się nazywa szatana. O! Idziemy tam. Ej, bo my nie posłuchałyśmy chyba wszystkiego.
Kurde, jak nam coś wyskoczy, jakiś jumpscare, to ja się zesram.
I to zawsze się zesrałaś. Ej, panato, temperatura spadła.
Fahrenheit, stopni Fahrenheit! No. Ej, co?
Temperatura spadła.
Ach.
Gdzie? A my jesteśmy w środku tego budynku?
Tu zamknięte.
Jezu.
Chcesz Robux ode mnie? O, można zapalić światło. O, tu jest napisane po coś po japońsku czy po chińsku. Zobacz, czy możesz coś zapalić. O, tu jest świeczka kolejna. Jeżeli wdepnę jakiegoś gościa, to nie moja wina, że nie ten, że moja night vision jest taka okropna. Ta moja... O, teraz mi... Dobra, teraz dopiero mi działa ta night vision, bo wcześniej mi w ogóle tak ciemno było u mnie. Rozumiesz? Tak było ciemno, że nic nie widziałam.
O. Właśnie ja tak samo miałam.
U, tu są dziury w deskach, to możemy zobaczyć, czy coś jest na dole.
Będziemy mogli poeksploryzować. Czyli jest dziura w podłodze.
No, dziury są w podłogach. Fajne to jest.
No bardzo fajne.
O, jest rondel. Ty, to my tu śpimy? Ale głupie. To tak chcę robić. Ja zapalam te świeczki, bo w sumie czemu by nie? A mogę tu wpaść?
Kamerę postawiłam.
Nie mogę. A gdzieś jeszcze indziej postawić? Na talerzu położyć, co? Żeby zjeść. Ja się patrzę do góry, bo patrz. O tutaj, nie? Coś na górze jest, wykrzyknik. Trzeba tam na górę wejść, ale jak się tu wchodzi na górę? Bo widzisz na górze coś, są jeszcze te wykrzykniki.
Tam, gdzie są wykrzykniki, to tam trzeba kamery postawić.
No właśnie o to chodzi mi. A tutaj się w na górę wchodzi.
Tutaj są schody.
Ej, to weź ty. To ja pójdę... Nie, ja z tobą chcę iść. Ja nie chcę tam sama iść. Ja się boję. Ja chcę założyć teraz kamerę, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda. Aha, to po prostu tak trzymać. A głupia ta kamera, bo w ogóle nawet ukryta nie jest.
Spalona świeca.
O.
Kolejna świeca.
U, ej, chodź tu. Jakiś... O, YouTube.
Hello.
Ej, patrz, tutaj, chodź do mnie tu.
Poczekaj, bo stawiam kamerę.
Chodź tu do mnie.
No już idę.
Patrz, ja ci pokażę, co tu pisze. Wiesz, co tu pisze?
Gdzie?
Tu pisze, żebyśmy zas-, zas-, ten, dali ci lajka i zasubskrybowali do ciebie.
<laughs> A skąd wiesz?
No bo widzisz? No bo jest znaczek YouTube'a.
<laughs>
Zamykam cię tu.
Yy, ło! Wyszłam!
O, co tu pisze? Nie chce mi się czytać. Tak naprawdę nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Eee, nie wnikając w to, co powiedziałam, jest bardzo fajnie w moim życiu. Jak u was żyćko było tam? U mnie jest bardzo fajnie. Napiszcie w komentarzach, jak u was tam fajnie jest. Znaczy, no, jak u was w ogóle. O, o, o. I teraz zobaczmy, co będzie trzeba robić. U, to, czyli możemy tylko korzystać z tego.
A jak zmieniać kamery?
To samo ci będzie chyba zmieniać.
A to głupie trochę.
Jezu, nie wyłączaj nadme- nie, nie wyłączaj Nightmare'a, bo nic nie widać.
No ja... No to prawda, akurat to nic nie widać. Ja cały czas tylko chodzę z tym. O, Monalizę ktoś ma! Oni mają Monalizę!
No.
Ja pierdzielę, co oni musieli być bogaci. U, kamera mi się ruszyła.
Mhm. Fotel się buja.
Rusza się krzesło samo. No, krzesło się samo buja. No i w ogóle nie wiem, o co tu chodzi, więc to będzie najlepsze, jak pierwszy umie, u, jak któryś z nas umrze po prostu. U, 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 u! Ale ładne oczko.
O, zielone. A, takie białe, bez sensu.
Ale nie zdążyłam. Ja myślałam, że to na serio będzie szatan, a nie te dziwolągi. A co my mamy po prostu patrzeć na kamerę i to wszystko?
To właśnie nie wiem, o co kaman.
No tak, bo nie ma żadnego podręcznika, ani nic.
No. Znaczy to były jakieś instrukcje, jakieś telefony, no nie? A tak to to było.
Ale się dziwisz, bo tutaj... O, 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 pa jaka Mona Lisa prawdziwa. Jaką ma dupę.
Gdzie pianino zacznie grać. Mu.
Ja chciałabym zobaczyć, kiedy Mona Lisa zniknie. No i co, to cała ta gra? Patrzymy się na kamerę jak idioci? O, pa szkielet!
Uuu.
Szkielet Jacuś, ale ładny szkielet, szkielet Jacuś. U, ale ma białe oczki.
Kurde, kiedy ta Mona Lisa z...
O, Mona Lisa spadła! Wiedziałam, że albo spadnie, albo zniknie.
No.
U, trzeba ten, iść do drzwi.
Jezu, ja się boję aż.
O, patrz! To my tutaj spaliśmy?
Chyba ta.
Gówno. Na takie, w takim miejscu to szybciej umrzesz. To on... Tutaj była ta Mona Lisa.
Tam, gdzie my spaliśmy.
Czekaj. To w ogóle sensu nie robi. Ej, bo to jest jakaś notatka. A to jest po chińsku coś. No to pieprzcie się. Jakie to mam...
Ej, bo ja tego nie mogę teraz ten.
Przeczytaj.
Jak ja to mam zamknąć? Myszki mi nie pokazuje.
Ło, świeca tu była.
Co?
Świeca.
Ono? Ej, ale ja nie mogę tego zamknąć, tej notatki. Ja tej notatki nie mogę zamknąć, kobieto.
Ja się ruszyć nie mogę.
Co to był?
Ja nic nie widziałam, bo się ruszyć nie mogłam. Bo coś tam było. Who is that?
I teraz się zastanawiam. O, dobra, mam w końcu. Boże, ja to zamknęłam w końcu. I chodzi o zamknięte drzwi. To nie te drzwi. One są na dole. Ale tam są potwory. Ona musi być idiotą, że chce jej zobaczyć co. Dobra, jolo, idę raz. Ja idę teraz pieszo. Konnichiwa, saranga. O, świeczka.
Czemu to się buja?
Ta.
Dalej.
Ta, a ja nie, ja nawet nie pamiętam tego pokoju. U, jest jakiś klucz. Klucz coś pomaga. Jakiś obraz. Klucz i obraz.
Klucz równa się obraz.
Wiem, tu będzie za obrazem coś. Będzie klucz za obrazem.
No.
Jezu, ten, ta głowa mnie przestraszyła. I tak patrzę się na nią cicho, takie, co jest, co to jest?
Mam! Mam klucz.
Ty, skoro to jest o jednej osobie, to czemu... Czemu to... Czemu to są dwie osoby? To w ogóle sensu nie robi. A nie, to jest piwnica. Ja teraz nie idę pieszo, ty idziesz teraz pieszo.
Nie. Ja byłam po klucz.
Ja już szłam pieszo.
Ja byłam po klucz.
Ja już... To w ogóle sensu nie robi.
Dobra, no to razem na trzy, cztery.
Dobra, chodź. A, dobra, to na trzy. Czekaj, od tego, od tego, od tego. O, na trzy, cztery. Idziemy. Boże, to są rytuały jakieś.
Wow.
Uuu, drzwi.
Co jest? Mi się napisy rozwaliły.
No, bo ja tu podeszłam do drzwi. O, drzwi więcej.
Wow.
Jak mi coś wyskoczy na ryja, to twoja wina.
Ha. Nic tu nie ma.
Crowbar!
O, o.
Ej, nie bij mnie. Muszę uciekać. Ty żyjesz?
Nie.
Czemu?
Ale ży- odżywiam się, to jest bezpłatne.
Ej, bo ogólnie mnie coś goni. No dobra, e, gonił mnie ten kościotrup, ten Janek.
Jezu, bez Nightmare'a to jest naprawdę bardzo. Ja pierdzielę, znowu się zesrałem tej głowy.
Ta głowa to w ogóle jakieś zasrańco. Ej, co my mamy to? A, to ten obraz był.
No to ten.
Tak?
He will... Tak?
Ale o czym wy mówicie? Jaką dziurę? Ej, musimy się wrócić.
Ja wiem chyba jaką dziurę.
No właśnie, i oni piszą, że jakąś dziurę mamy. Jakąś... Jakąś dziurę mamy, ten, musimy rozwalić ten. Zakrycie dziury, ja teraz to dobrze przeczytam, Boże. A myślałam, że mamy coś zakryć.
Ale czemu mamy zakryć?
Nic nie mamy zakryć, kobieto, nie rozumiesz? Przepraszam, jeżeli jestem niemiła, ale po prostu czasami mam tak, taki, ja jestem taka niecierpliwa.
Nie rozumiem.
Chodź, po prostu musimy tak, musimy odkryć jakąś e, dziurę. Ej, ale to chyba w piwnicy ma być.
Ja tu mam dużą dziurę.
Nie wiem, o co im chodzi, no ale ludzie, chyba w piwnicy. Chodź. Ty idziesz, bo ja musiałam uciekać.
Dobra.
Idź. A tutaj. A w ogóle wcześniej jakiegoś crowbara znalazłam, nie? Ble, jakaś brzydka buzia. Ale włosy masz ładne. U, patrz, drzwi.
Wow.
Koniec. Koniec nagrywania.
Ale ładne oczy miał. Widziałaś, jakie urocze?
No.
No serio, nie mogę w to uwierzyć.
Takie, to by continue.
Ta, ja bym tego nienawidziła. Koniec e, filmu. No i w taki sposób kończymy, kochani wszyscy. <laughs> O, chyba będzie continue.
Ta. No dobrze, widzowie, to my się w tym momencie tutaj żegnamy.
No niestety.